Pierwszy raz w życiu sam robię placki ziemniaczane. Najpierw trzeba obrać pyry. Obrane pyrki musimy zetrzeć, ale ja nie będę tego tarł. Ja nie jestem od tarcia, więc użyję maszyny. Tak jest. Moim błędem było to, że zapytałem się mojej żonie, co dzisiaj na obiad. No i dostałem odpowiedź. Wszystko ładnie, pięknie. Zobaczymy, jak to będzie dawać radę. Daję radę. Do tego dodaję całą cebulę. Podobno ma być tam jajko. Czosneczek. Ze cztery ząbki. Kaweczka musi być. Podobno musi być tam mąka, ale nie wiem ile. Tak to właśnie jest, jak ty masz urlop, a żona jest w pracy. Lecimy sól. Dużo soli. Pieprzu. I teraz najgorsze, ile tej mąki. Damy na razie tyle. Chyba jeszcze trochę tej mąki trzeba dodać. Rozgrzany olej. I ciśniemy. Jeden. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie są idealne, ale... Mm. Tzatziki. Dobry obiad. Jednak coś tam umiem.